Witam serdecznie, bardzo proszę zobaczyć, jak można rozwiązać takie zadanie. Basia kupiła 8 ramek na zdjęcia, zapłaciła za nie równo 50 zł. Ile małych, ile dużych ramek kupiła? Więc proponuję rozpisać to w ten sposób. Dużych ramek, małych ile kupiła, ile razem zapłaciła. Jeżeli chodzi o duże, to może rozpocznijmy, gdyby jedną dużą kupiła, a skoro wszystkich 8 ramek było, no to małych musiała 7 kupić. Więc tak, gdyby jedną dużą kupiła, czyli 1 razy 8, bo duża ramka kosztuje 8 zł, 1 razy 8 to jest 8. Teraz w takim razie 7 musiała kupić małych, musiałaby kupić małych, bo jeszcze nie wiemy, czy to jest taka liczba. 7 razy 6, bo mała ramka kosztuje 6, to jest 42. Więc ile razem zapłaciłaby? 8 plus 42 to jest 50, akurat 50 zł. Ale sprawdźmy, może w innym zestawie również wyjdzie 50 zł. Gdyby dwie ramki duże kupiła, czyli 2 razy po 8, bo każda duża ramka kosztuje 8 zł, to jest 16. Jeżeli dwie kupiłaby duże, to 6 musiałaby kupić małych, bo razem 8 miało być. 6 razy 6 to jest 36, więc 16 plus 36 to jest 52. No nie, to już jest za dużo, ale sprawdźmy jeszcze, gdyby trzy duże ramki. 3 razy 8, 24. Jeżeli trzy duże ramki, to małych ramek byłoby 5. Więc 5 razy 6 to jest 30. 24 plus 30 to jest 54. Czyli nie, to już nie możemy iść dalej, nie musimy dalej sprawdzać, ponieważ im więcej dużych ramek, tym większy koszt jest. W związku z tym już możemy powiedzieć, że Basia kupiła jedną dużą i 7 małych ramek. I razem zapłaciła na pewno 50 zł. Dziękuję bardzo i życzę miłego dnia.